Chodzi cały układ klimatyzacji, tym wszystkim na trzydziestu procentach. Później zrobimy doświadczenie na sześćdziesięciu procentach i zrobimy na dziewięćdziesięciu procentach. Dzień dobry. Ponieważ otrzymujemy dużo zarzutów, że nasze systemy są głośne i tak dalej, i tak dalej, że w ogóle nasze centrale są głośne, to teraz właśnie chciałem Wam pokazać, że to jest nieprawda. Że to jest po prostu robienie czarnego marketingu przez konkurencję, której bardzo dziękujemy, bo wszystkie takie właśnie doniesienia powodują to, że my te produkty swoje usprawniamy. Wykładamy je w środku matą kauczukową, sprawdzamy tam te, powiedzmy, komory, co trzeba zrobić, żeby wytłumić, że jesteśmy im bardzo wdzięczni. Słuchajcie, jest włączona klimatyzacja kanałowa, całość. Całość chodzi na trzydziestu procentach. Jak jest bezwzględna cisza na tej hali, tu jest około czterdziestu decybeli. Centrala jest włączona na pierwszym biegu, czyli na trzydziestu procentach, razem z wentylatorem recyrkulacyjnym, który też jest głośny i z tyłu słychać agregat. Jeżeli jest bezwzględna, że tutaj nikt nie przebywa, ten miernik nam pokazuje gdzieś około czterdziestu decybeli. Pomiar jest trzy metry od centrali. I teraz Wam podejdę, po jakimś czasie ten wynik się ustabilizuje i będziecie wiedzieli, jak to jest po prostu głośno trzy metry od centrali, no bo tak mam aparat ustawiony, tak mi jest po prostu łatwiej. No dla, mniej więcej dla Waszego porównania trzy metry od centrali to jest około jeden, dwa decybele mniej niż przy samej centrali. Czyli musicie dodać jeden czy dwa decybele więcej. Chodzi cały układ klimatyzacji, tym wszystkim na trzydziestu procentach. Później zrobimy doświadczenie na sześćdziesięciu procentach i zrobimy na dziewięćdziesięciu procent. Proszę bardzo. Powiedzmy, że na trzydziestu procentach ten cały układ miał czterdzieści trzy decybele. To macie odległość raz, dwa, trzy metry od, od centrali. Przełączymy na drugi bieg. Drugi bieg jest sześćdziesiąt procent. A tutaj dajemy drugi bieg. Ona się nam zaraz przełączy na drugi bieg. O, już mamy drugi bieg. To jest bieg na sześćdziesiąt procent, jest dużo głośniej. Idę do Was, żebyśmy to zmierzyli.
Pomiar widzieliście, można uznać czterdzieści sześć decybeli. A dlaczego tu jest jeszcze tak głośno? Bo byłoby o wiele ciszej. Zobaczcie, tu mamy bezpośrednio wywiew. I on nam szumi najwięcej. Zrobimy następny pomiar, gdzie po prostu następne ćwiczenie, gdzie my ten wy-, wywiew weźmiemy, wyłączymy na tej naszej przepustnicy. Ale dobrze, ustawiamy następny parametr dziewięćdziesiąt procent. Trzeci bieg. Trzeci bieg to jest dziewięćdziesiąt procent, on się zaraz nam włączy. O. Już jest głośniej. Zobaczcie, przy samym wywiewie, bo wentylator recyrkulacyjny nam robi bardzo dużo, jest siedemdziesiąt, można powiedzieć, decybeli. trzy metry dalej sam wywiew nam robi. To nie jest pomiar centrali, tylko wywiewu całego układu wentylacji, żebyście wiedzieli. Czyli ten cały układ działa nam teraz na dziewięćdziesięciu procentach, czyli najgłośniej. I tak jak mówię, jest tu dlatego tak głośno, bo robi robotę nam tutaj ten układ. Zaraz zakręcimy tutaj tą przepustnicę, żeby nam tutaj nie szumiało i zrobimy pomiar też przy dziewięćdziesięciu procentach. Teraz zakręcamy tą naszą przepustnicę. Więc mamy taki wymuszony obieg szczerpni, ale nie mam tutaj tego nawiewu. Powiedzmy, to jest tak, jakbyśmy wyłączyli część instalacji. Bo tutaj te nam najmocniej wiało. Teraz zobaczymy, jaki mamy pomiar przy dziewięćdziesięciu. To jest tak, jakbyście podeszli teraz w pomieszczeniu, gdzie jest ta centrala, gdzie chodzi klimatyzacja, gdzie jest rozprowadzony nawiewami, które one tam nam tłumią, bo te nasze kanały wentylacyjne z Ingremio, kształt ich powoduje, że tłumi. Tam nie słyszymy nic, jeszcze możemy zamontować tłumniki w skrzynce rozprężeń. No i to jest tak, jakbyście teraz mieli w maszynowni, przy tym byście stali. Robimy pomiar głośności całego układu z klimatyzacją.
Więc jeżeli jest pięćdziesiąt decybeli w całej tam, powiedzmy, maszynowni, to moim zdaniem w maszynowni się nie śpi, nie? Bo jeżeli rzeczywiście ja bym miał tu położyć łóżko i tu spać, to by mnie troszeczkę denerwowało. Marynarz, który, nie wiem, no pływa w łodzi podwodnej, dla niego by to żadnego znaczenia nie miało. Bo on ma tam standardowo nieraz w kajucie sześćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć decybeli czy nawet więcej. Ale tu w tym przypadku, jeżeli to jest pomieszczenie zamknięte, to tutaj nie ma najmniejszego znaczenia. E, teraz dla porównania zrobię Wam kilka zdjęć na dworze, jak szumi wiatr, ile jest decybeli, bo nieraz jak szumi porządnie wiatr, jest nawet sześćdziesiąt decybeli. Jak jest taka cisza, dzisiaj jest taka właśnie pogoda, to będzie gdzieś w granicach czterdziestu dwóch, czterdziestu czterech do czterdziestu pięciu decybeli, nie? Czyli te nasze układy Wam teraz właśnie udowod-, postaram się udowadniać, że one nie są głośne. A teraz nagrywamy film, jak na hali nic nie mówimy, jaka jest po prostu głośność. Mamy trzydzieści dziewięć przecinek jeden decybela jak na hali, tak jak mówiłem, że w granicach czterdziestu. Teraz jesteśmy w parku i sprawdzamy, jak głośno jest w parku, jak ptaszki śpiewają. Widać coś? Czyli jak ptaszki śpiewają, dochodzi do czterdziestu ośmiu decybeli, jak ja mówię, dochodzi do sześćdziesięciu pięciu siedmiu.